What rappers you know they can get on an up-tempo 120, man, and still gas it? This some old other, man. It's a whole nother page of the game. Master Crack, what is it though? This your partner for old man. Yeah. Got a pocket full of stone. Hit me on my people, I mean my metro phone. In the kitchen with a chicken. The block, the curve, the turn, flea flick, flea flick. Grown folks call me mister. Everybody wanna take a picture with a picture. Little homies make it hot. Don't call me funny, call me Glock in my side. I'm a real tycoon. Yeah. XD boy probably know me on the moon. On the moon. This a whole nother segment. The episode where my wallet gets wet. Go ahead, pump your brakes. We don't smoke shit, we only smoke brakes. And I'm still with the shit.
Jak się udał wyścig?
Dzisiejszy udał się bardzo fajnie. Troszeczkę było walki, troszeczkę konkurenci się posypali, w sensie nie ukończyli niektórzy, no ale no najważniejsze jest to, że skończyłem na pierwszym miejscu. Startowałem z trzeciej pozycji, trochę się tego obawiałem, no ale jak się okazało, nie było potrzeby. Nie było potrzeby. Sam wyścig był, można powiedzieć, przewidywalny, była ładna pogoda, ciepło i do końca cały czas stabilna sytuacja. Wczoraj jechaliśmy na używanej, w sensie już jeżdżonej Yokohamie. Opona się fajnie spisywała, ale niestety skończyłem już z drutami na wierzchu. Dzisiaj już nie ryzykowaliśmy używanej opony, pojechaliśmy na nowym Federalu. No jak się okazało, nowa opona po wyścigu to jest jeszcze prawie jak nowa. Mimo wszystko jednak nowa opona daje gwarancję, że dojeżdżam do końca. Bez stresu.